Jutro przed południem jeszcze dużo słońca, ale potem pojawią się chmury i zacznie powoli, powoli padać śnieg. A mróz jeszcze siarczysty. Jarosław Kret, dobry wieczór, zapraszam na prognozę pogody. Dziś nad Polską mieliśmy, proszę, dosyć czyste niebo i w zasadzie jeszcze nic nie zapowiadało zmiany pogody, ale tutaj nad Skandynawią zbierają się już do ataku chmury. Ta gigantyczna wręcz ławica spłynie do nas na dobre we czwartek i ma z tego zdrowo sypnąć śniegiem. Także przewidujemy, że tak tutaj od Kaszub po Warmię przybędzie nawet powyżej 15 cm śniegu. Tutaj od Suwalszczyzny po województwa zachodnie ma spaść 10 do 15 cm, w tym pasie od wschodnich granic aż tak tutaj po Dolny Śląsk od 5 do 10 cm, a na Podkarpaciu do 5 cm śniegu. A popada dlatego, że jutro już do naszego kraju zacznie się zbliżać ten niż z frontem. Spłynie do nas z nadmorza norweskiego, przyniesie potężny ładunek śniegu, ale i łagodniejsze niż dotychczas powietrze. Mróz więc zelżeje, choć przyjdą też śnieżyce i zawieje. To wszystko zacznie się już jutro wieczorem na Pomorzu. I dziś w nocy jeszcze chmury na przemian z rozpogodzeniami. Miejscami na północy i w centrum kraju popruszy śnieg, nad ranem na południu Polski mgły osadzające szadź i jeszcze potężny mróz od minus 26 w Krakowie, minus 20 w centrum do minus 15 w Gdańsku. Na Podhalu i w Kotlinach Górskich nawet minus 30 stopni. Przed południem jeszcze przewaga słonecznej pogody, choć na Pomorzu może już pruszyć śnieg i z upływem dnia od Pomorza będą w głąb kraju płynąć chmury, także po południu już w Polsce północnej i centralnej spodziewamy się padającego śniegu i będziemy mieć zawieje śnieżne. I ma być od minus 12 stopni w Polsce południowej i na Suwalszczyźnie, minus 10 w głębi kraju do minus 6 na Pomorzu. W czwartek już znacznie łagodniejsza temperatura, ale też silny wiatr, śnieżyce i zawieje śnieżne. Proszę zobaczyć na tę mapę. Piątek podobny, choć nieco chłodniejszy, wszędzie około minus 4 stopni. A w sobotę przestanie prawdopodobnie padać, z tym, że znowu zacznie płynąć mroźne powietrze. Zima jeszcze nie daje za wygraną. To wszystko dziś, do widzenia.